Samolot PZL P.11 c jest jednym z przedstawicieli myśliwców zaprojektowanych wedle koncepcji inżyniera Puławskiego. Ich wspólną cechą jest skrzydło, zwane skrzydłem Puławskiego, które jest tak zabudowane w samolocie, aby w jak najmniejszym stopniu ograniczało widoczność pilota. Niestety sam Zygmunt Puławski nie doczekał ukończenia swojego projektu, ponieważ 21 marca 1931 roku zginął w katastrofie lotniczej podczas oblatywania jednego ze swoich prototypów PZL P-12. Finalne prace nad projektem PZL P-11 zakończyły się niecałe 4 miesiące po śmierci inżyniera, a oblotu dokonał pilot Bolesław Orliński. Samolot był prezentowany w Paryżu w 1934 roku i wzbudził duże zainteresowanie, ponieważ wyprzedzał technologicznie konkurencyjne konstrukcje o kilka lat. Charakteryzował się bardzo dobrą zwrotnością, rozpędzał się do 375 km na godzinę i w zależności od wersji uzbrojony był w 2 lub 4 karabiny maszynowe kalibru 7,62 mm. P-11 jest przede wszystkim symbolem polskiego lotnictwa z czasów kampanii wrześniowej. Niestety w chwili wybuchu wojny PZL-ka zostawała dosłownie w tyle za niemieckimi samolotami. Generał Rydz-Śmigły, zdając sobie sprawę ze słabej kondycji polskiego lotnictwa, powiedział swoim pilotom, że czego by nie zrobili, on i tak jest z nich bardzo dumny. Jego zdaniem lotnictwo polskie powinno być wykorzystywane tylko w nagłych przypadkach. 1 września około godziny 7:00 w rejonach Bukonarwi 40 polskich P-11 natknęło się na 80 bombowców Heinkel 111 eskortowanych przez 20 myśliwców typu Messerschmitt Bf-110. Mimo że Polacy strącili jedynie 6 wrogich samolotów, to 80 bombowców rozproszyło się i nie wykonało planowanego ataku na Warszawę. W polskich zakładach PZL powstało około 350 sztuk tego modelu, z czego 200 służyło w lotnictwie polskim. Współczynnik zestrzeleń wyniósł około 1 do 1, ale to i tak jest bardzo dobry wynik, patrząc na leciwość całej konstrukcji. A tak prezentuje się klockowy model P-11, no i moim zdaniem wygląda on po prostu świetnie. Kiedy zobaczyłem pierwszy raz zdjęcia tego modelu, no to po prostu stwierdziłem, że muszę go mieć, no i w końcu go mam. Ale zacznijmy od początku. W zestawie znajduje się jedna figurka. Przedstawia ona postać historyczną, a mianowicie Tadeusza Sawicza. Był to polski pilot ze 114 Eskadry Myśliwców. Zajmował się on głównie przekazywaniem meldunków, później jeszcze trafił do dywizjonu 303, no ale więcej na jego temat sobie możecie sami przeczytać. Figurka sama prezentuje się bardzo ładnie. Widać tutaj wszystkie te pogięcia na tym materiale jego, wszystkie tutaj sprzączki, mamy nawet nadruki z tyłu.
Dodatkowo do zestawu jest dołączona podstawka ekspozycyjna, jak to w każdym myśliwcu. Mamy tutaj ładny nadruk polskiej szachownicy, obowiązujący od 21 roku, z tą taką dodatkową obramówką. No a sama podstawka, no to widzicie, no nic specjalnego. Praktycznie w każdym zestawie samolotowym ona jest. No a sam model jest wykonany w skali 1:32, klasycznej skali dla modeli samolotowych. Jest on przedstawiony w takim bardzo jasno-brązowym kolorze, co bardzo dobrze wpływa na jego wygląd. No ale przejdźmy już do omawiania samego modelu. Z przodu widzimy charakterystyczne drewniane dwułopatowe śmigło z tym takim kołpakiem jeszcze fajnym. W środku widzimy zarysowany silnik gwiazdowy. No i jeszcze z tą obudową, no to bardzo ładnie współgra. Jest to charakterystyczne właśnie do tego modelu. Dalej mamy podwozie typu nożycowego. No dosyć proste, ale faktycznie nadaje charakteru temu samolotowi. No i wspomniane już wcześniej skrzydła mewy, które wyszły po prostu Cobi bardzo dobrze. Są one faktycznie pod takim charakterystycznym kątem. Mamy tutaj po dwa zastrzały na jedno skrzydło. No i jeszcze a propos samej instrukcji. No jest to tam dosyć dobrze opisane, jak złożyć ten model, aczkolwiek no może być u Was lekki problem z tymi zastrzałami. Ja polecam najpierw znaleźć sobie na tej tyczce taki element wtrysku, podobny jak tutaj jest na tyle. No i umiejscowić go po przeciwnej stronie niż ten zaczep, później wczepić belkę maksymalnie do tego zaczepu, następnie tutaj do tej rurki, no i jakoś tam przypasować to już tutaj po złożeniu tego zaczepu. I trzeba pamiętać też o tym, aby ten element na zawiasie był po prostu zawsze pod takim kątem, żeby zawsze opadał tutaj na ten wewnętrzny kadłub. No i powinna Wam wyjść w miarę prosta konstrukcja właśnie tych skrzydeł. Same skrzydła są wykonane też bardzo fajnie. Mamy ten charakterystyczny kształt z tym takim wcięciem tutaj jeszcze dla pilota. Po dwóch stronach są szachownice, oczywiście niesymetrycznie, co było historyczne. No i na końcówkach skrzydeł mamy jeszcze tutaj lotki nowego typu, które pojawiły się już chociażby w nowym Devorainie francuskim. No, oczywiście są ruchome, no i są nieco większe od tych poprzednich. Tutaj pod skrzydłem widzimy taką fajną komorę dla karabinu maszynowego. No ona wygląda po prostu bardzo fajnie, nadaje takiego klimatu temu samolotowi. Tutaj jeszcze na skrzydłach mogłyby się znaleźć dodatkowe karabiny kalibru 7,62 mm. No ale ja postanowiłem, żeby je tutaj nie dawać, bo wiele pilotów skarżyło się na to, że dzięki tym dodatkowym karabinom samolot był przeciążony lekko, no i właściwości fizyczne tego samolotu na pewno spadały.
Tutaj jeszcze pod skrzydłami widzimy dodatkowe nadruki tych polskich szachownic, bardzo fajny detal. No niektórych może tutaj wadzić, że nie wszystko jest tutaj pomalowane na ten biały kolor. No natomiast nie oszukujmy się, nie dałoby się jakoś tego tanio zrobić, trzeba by było tutaj wszystkie te elementy nadrukować dodatkowo. No i na pewno to by podwyższyło koszt tego modelu, więc myślę, że jest dobrze jak jest. Tutaj od spodu widzimy dziurę na podstawkę oczywiście. Jeśli nie chcemy umiejscowić tego modelu na podstawce, to możemy tą płytkę po prostu przesunąć o dwa study w lewo, no i wtedy byłaby ta konstrukcja taka bardziej płynna. No jeszcze w tym miejscu powinien znajdować się taki dodatkowy zbiornik z paliwem, który z tego co mi wiadomo był odrzucany w trakcie lotu. No aczkolwiek no to jest taki mały detal, nie będę się czepiał o to aż tak bardzo. Kabina pilota no jest zbudowana tak dosyć skromnie. Mamy tutaj siedzisko dla pilota, mamy oczywiście drążek steru, mamy muszkę, no i mamy taką dosyć zaokrągloną tą owiewkę. Ona powinna być bardziej taka kanciasta. No i powinny być też tutaj takie nadrukowane wsporniki dla tego szkła wokół kokpitu. Oczywiście sam kokpit był otwarty, nie było tu żadnej kabiny. A ten kształt jest moim zdaniem po prostu wykonany bardzo dobrze. Mamy tutaj wykorzystane bardzo dużo różnych technik. Jest pełno przesunięć. Same te skrzydła są zamontowane na takim podwyższeniu o pół studa. To może Wam teraz pokażę, jak się uda mi znaleźć zdjęcie. No i ogon jest tutaj o szerokości jednego studa. Bardzo fajnie. Już ten motyw znamy chociażby z Messerschmitta Bf-109. Tutaj widzimy numer tego samolotu. No i właśnie w tym numerze latał Tadeusz Sawicz najczęściej. Ta tutaj jaskółka w takim białym trójkącie jest to oczywiście oznaczenie 114 Eskadry Myśliwskiej. Dalej jakieś tutaj numery, niestety nie wiem co one oznaczają. No i bardzo ładny nadruk na stateczniku pionowym. Czas na podsumowanie dzisiejszej recenzji. Moim zdaniem model wygląda po prostu idealnie, nie doszukałem się tutaj żadnych wad. No i Polaku, musisz mieć ten model po prostu, nawet jeśli nie jesteś fanem polskiego lotnictwa, no to to jest po prostu symbol kampanii wrześniowej po stronie polskiej, jak i niemieckiej. Po prostu te samoloty wyglądają tak pięknie, jeszcze dodatkowo z tym brązowym kolorem tutaj naniesionym przez Cobi. No i na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się, cześć! Okej.